Powinniśmy od razu, jak otrzymujemy pensję, dawać te 10%. I ktoś zapyta, ale co, jeżeli ja nie mogę dać 10%? Przeanalizuj to sobie. To jest tak, jak niektórzy mówią, że nie mam czasu się modlić. Ja mówię, ok to weź otwórz swój telefon i pokaż mi, ile czasu spędzasz codziennie na mediach społecznościowych. pach 6 godzin. Czy jesteś pewien, że nie masz czasu się modlić? No i wtedy człowiek patrzy i ojej, faktycznie. Tak samo jest trochę z finansami. Ktoś mówi, nie mam pieniędzy na to, żeby dać, dać tą dziesięcinę. To sobie zrób... Podsumowanie całego miesiąca i zobacz, na co wydajesz pieniądze. Czy na pewno mądrze wydajesz pieniądze? Też w tym tkwiłem kiedyś. Bałem się dać dziesięcinę, bo mi nie starczało od pierwszego do pierwszego. Kiedy zacząłem dawać dziesięcinę, Pan Bóg mi też zaczął pokazywać pewne rzeczy w mojej codzienności, które mogę zmienić, tak? Czasami wchodził mi leń i na przykład nie gotowałem sobie jedzenia do pracy, nie przygotowywałem sobie jedzenia do pracy wcześniej, tylko potem szedłem do Pana kanapki i tam kupowałem. Tylko, że u Pana kanapki, kanapka w tamtych czasach kosztowała tam, nie, kilkanaście złotych, jakiś obiad, trzy dyszki, czy Więcej, a za to ja mogłem zrobić kilka porcji takiego jedzenia, nie? że mogłem nie tylko mieć obiad za to, ale też śniadanie i kolację. Więc kiedy zacząłem dawać dziesięcinę, kiedy faktycznie musiałem na tych 90% wyżyć, to się okazywało, że po prostu zaczynałem być mądrzejszy w temacie wydawania pieniędzy.